Artykuł powstał dzięki Wam głównie ze składek z Patronite. Dzisiaj nawraks, dzisiaj nawrak wesoła nowina, bo tam się akcja, bo tam się akcja wreszcie rozpoczyna. Cześć, witajcie, jestem Wojtek. A wiem, że melodia nie na tę na, na piosenkę, co trzeba, Ech, i nie te święta, chyba tak w ogóle. Mamy czwarty. Kwietnia 2021 roku i lecimy z tematem. Wiadomo, e, sałatka w tle jest zrobiona na kieleckim, bo dekoracyjny służy tylko do dekoracji. Lecimy. Piotrek, aha, Piotrek jeszcze. Piotrek od mm, świń, które hoduje, a prosił o pozdrowienia. Tak więc, Piotrze, pozdrawiamy. Oby ci się świnie dobrze tam pasły, ale pasły tylko oczywiście w mięso, żaden tłuszcz. Tłuszcz to jest do niczego. No tłuszcz to jest podobno tylko noś nośnik smaku, no niepodobno, tak, tak właściwie jest, więc oby dużo mięsa miały. E, Piotr sponsoruje co jakiś czas mm, różne tam rzeczy, tak więc Piotrze pozdrawiamy, a my lecimy z, z innymi świniami chaotycznymi. Kiedy plany zostały ostatecznie sformułowane, rozpoczęły się przygotowania do ofensywy. 30. Korpus został wzmocniony siódmym oraz 11. Regimentem Pancernym, a uzupełnienie jego stanów i zaopatrzenia stało się absolutnym priorytetem dla jednostek Departamento Monitorum. Na pozostałych odcinkach frontu niemal zaprzestano działań zaczepnych, ograniczając się do niewielkich rajdów, mających na celu jedynie trzymanie nieprzyjaciela w gotowości i ewentualne danie co bardziej nerwowym gwardzistom okazji do poświęcenia się w imię Imperatora. W zbliżającej się operacji wziąć udział mieli również inkwizytorzy wraz ze swoimi oddziałami przybocznymi, zaś w gotowości do dołączenia do walki mieli trwać szarzy rycerze na pokładzie honor amentum. Ci ostatni przewidziani byli głównie na wypadek przedostania się demonów na wraks, jednak potencjalnie mogli również zostać wykorzystani do uderzenia na wyjątkowo opornych i niechcących zdychać heretyków. Hector Rex był albo niepoprawnym optymistą. Albo pokładał niemal bezgraniczną wiarę w możliwości swoich inkwizytorów i szarych rycerzy, no i jeszcze pewnie brakowało mu doświadczenia w roli naczelnego wodza wielkich formacji. Niemal pewnym jest, że każda prowadzona siłami sześciu regimentów na odcinku kilkudziesięciu kilometrów ofensywa w końcu odejdzie od pierwotnego planu, a gdzie niegdzie zesra się tak koncertowo, że zamiast myśleć o zwycięstwie, w tamtym rejonie trzeba będzie kombinować, jak nie dostać lania. Więc pierwotne plany uzupełnić należy o co bardziej prawdopodobne scenariusze awaryjne. Zamiast tego Hektor Rex już planował kolejne dwie większe operacje, mające dodatkowo zaciśnić pętle wokół cytadeli, które miały zostać przeprowadzone jedna po drugiej zaraz po sukcesie 30. korpusu. Krygańskie natarcie jak to zwykle. Rozpoczęło się o świcie. Jednak tym razem nie było długotrwałego przygotowania artyleryjskiego, bo naprzeciw gwardzistów nie było obsadzonej przez nieprzyjaciela linii umocniej, a jedynie zryte ogniem i pełne wypalonych wraków tereny walk toczonych po przybyciu sił, sił e, pana zarazy na wraks. W pierwszych promieniach dnia artyleria ryknęła zgodnym chórem, wystawiając ogień zaporowy, mający przesuwać się przed czołem nacierających oddziałów znajdującego się na wschodniej flance 263 regimentu oblężniczego, ta wraz z pierwszymi salwami, te wraz z pierwszymi salwami wyszły z okopów i w szarym oparze zasłony dymnej ruszyły do ataku. Za piechotą przemieszczały się plutony pancerne, mające likwidować zidentyfikowane pozycje heretyków, brnących przez cuchnące błoto gwardzistów otaczały pozostałości dawnych walk. Co prawda pod czułym dotykiem babcia Nurgla ciała wówczas poległych dawno zdążyły się rozłożyć, a ich kości spróchnieć, jednak plastal nadal dzielnie stawiała opór. Dokoła walały się resztki wyposażenia, piechoty, porozrzucane chaotycznie pomiędzy zapadniętymi w grząskiej ziemi, pokrytymi rdzą wrakami wypalonych czołgów. Wysłane przodem piechoty, zamiast zdawałoby się oczywistej w sytuacji braku stałych umocnień wroga pancernej szpicy, miało w tamtych warunkach bardzo duży sens. Miękki grunt umożliwiał czołgom szybkie przemieszczanie się naprzód, pozbawiając je de facto jednej z, największy, z największych zalet. Co więcej, posuwająca się z przodu piechota mogła sprawdzać znajdujące się na drodze natarcia wraki, które, choć nie nadające się do naprawy, stanowiły całkiem niezłą kryjówkę dla szkopa z pancerfaustem, znaczy kultysty z karabinem termicznym, albo zwyczajną wiązką granatów równie paskudnym elementem rzeczywistości uderzenia 30. korpusu były wszelkiej maści niewybuchy leżące tuż pod powierzchnią gruntu i czekające z, wy z, wy z wyleceniem w powietrze, aż ktoś tylko delikatnie je naciśnie albo gdzieś w pobliżu przejedzie jakiś pechowy czołg. Do tego dochodziły jeszcze miny bardzo hojnie rozsiewane przez korpusy śmierci w czasie desperackiej walki o przetrwanie. W jakiej ilości i gdzie konkretnie się znajdowały, nikt nie miał zielonego pojęcia. Więc mogło się okazać, że jakiś pechowy pluton będzie nacierał po własnym polu minowym. Z początku uderzenie rozwijało się bardzo pomyślnie. Gwardziści nie natrafiali na większe ogniska oporu, profilaktycznymi granatami czyścili wnętrza wraków, a jedyne z czym przyszło im się zmierzyć, to izolowane, żałośnie małe grupki pomyleńców, które nie były w stanie spowodować jakichkolwiek strat. Wyznawcy Nurgla, jakby nie dopuszczali możliwości uderzenia Krigan na swoje pozycje, Nigdzie nie widać było nawet polowych umocnień, a ognia ich artylerii w zasadzie nie było. Z czasem jednak sytuacja zaczęła się zmieniać. Nie zakładać pewnej opcji to jedno, nie zareagować na niespodziewany atak to drugie. Wodzowie wiernych panu zarazy band nie byli idiotami, zaś stulecia, a może nawet milenia otoczonych wojen nauczyły ich na pewno jednego zachowania zimnej krwi albo jakiegokolwiek innego ścierwa płynącego w ich przegniłych żyłach, niezależnie od niespodzianki, jaką sprawił im przeciwnik. Nie minęło wiele czasu, nim spostrzegli wzorzec i postanowili go wykorzystać. Tam, gdzie spadał grat artylerii, zna z artylerii znajdowały się również marionetki fałszywego imperatora. Na początku na Krigan zaczynały spadać małe, moździerzowe jajka, które nie mogły narobić wiele krzywdy nacierającym oddziałom, ale ich zadaniem było jedynie zmierzenie odległości. Potem dołączały do nich pociski ciężkiej artylerii, a te potrafiły już nieco namieszać. Prawdziwym majstersztykiem heretyków było jednak wykorzystanie wypełnionych TP-3 pocisków gazowych wraz z krygańską zasłoną dymną. Zielonkawy gaz ginął w zawiesistym mlecznym oparze, zaś gwardziści dowiadywali się o ataku chemicznym dopiero kiedy zawodziły ich respiratory, płaszcze się topiły, a oni sami zaczynali krztusić się krwią i własnymi płucami wyżartymi kwasem. Bitwa stała się podobna do wydarzeń sprzed czterech standardowych lat. Wszystkie zagłębienia terenu stały się morderczymi pułapkami, a straty wśród gwardzistów gwałtownie rosły. Kiedy wszystko skryło się w szarozielonym oparze, do kontrataku rozpoczęły e, e, ściągnięte w pośpiechu, kontratak rozpoczęły m, w pośpiechu grupy pancerne zdrajców. W obliczu nieprzebytego dla gwardzistów obłoku na spotkanie nieprzyjaciela ruszyły kligańskie czołgi, których hermetyczne kadłuby. Przynajmniej przez jakiś czas zdolne były oprzeć się niszczycielskiemu oddziaływaniu TP-3. Załogi ograniczyły się również do wykorzystywania jedynie uzbrojenia głównego, które, znajdując się w wysoko umieszczonej wieży, było ponad snującym się nad ziemią gazem. To, co działo się na odcinku natarcia, ciężko było nazwać bitwą. Wozy obu stron poruszały się po omacku, próbując omijać pozostałe po eksplozjach pocisków artyleryjskich kratery. Te czołgi, które do nich wpadły, skazane były na zagładę. Zgromadzony w zagłębieniu TP3 szybko rozprawiał się z gąsienicami, a jedynym co pozostawało załodze, unieruchomionego pudła, było oczekiwać na śmierć. Przy widoczności zredukowanej praktycznie do zera, starcie sprowadziło się do serii izolowanych starć, toczących się według scenariusza dalekiego od jakichkolwiek podręczników walki pancernej. Większość potyczek zaczynała się, gdy idące na szpicy swoich pododdziałów czołgi dosłownie na siebie wpadały i zaczynał się pojedynek na nerwy i wyszkolenie. Kto wystrzeli pierwszy, bo przy pancernym mordobiciu i strzałach z przystawienia ciężko było liczyć na pancerz. Przegrany zamieniał się oczywiście w wielki fajerwerk, ale zwycięzca też nie miał wiele lepiej, ponieważ błyskiego wystrzału i żygający ogniem wóz stanowiły dla nieprzyjaciela oczywisty sygnał, że właśnie tam należy strzelać, więc zazwyczaj w niedługim czasie myśliwy dołączał do swojej ofiary. Szczęście, w nieszczęściu zguba zwycięzcy kupowała jego towarzyszom na miary na wraże pojazdy. Rozbłyski wystrzałów zdradzały ich pozycje, więc już po chwili spadał na nie grad pocisków. To, co zaczynało się od pojedynczego, stosunkowo precyzyjnego luja ogłuszacza, zamieniało się w brutalną napierdzielankę, gdzie ciosy wyprowadzano na oślep, byle tylko dołożyć przeciwnikowi. Starcia były gwałtowne. I niemożliwie krwawe. Po każdym z nich w polu zostawało kilkanaście, głównie imperialnych, dopalających się rozbitych wozów. Zdrajcy puszczali z dymem całe plutony krigańskich czołgów, ale nie mieli dość sił, by oprzeć się brutalnej sile i masie, natarcia 263 Regimentu. Upływający czas dodatkowo zadziałał na korzyść nacierających. Wiatr i deszcz zaczęły gdzie gdzieniegdzie rozpraszać snujący się po ziemi gaz, a tam, gdzie to się zdarzyło, krygańskie natarcie nabierało ponownego rozpędu. O zmroku 263 regiment pomimo poniesionych strat meldował o znaczącym sukcesie w ciągu dnia jego pozycje przesunęły się naprzód o 10 km, a więc we wraksjańskich warunkach dystans jak dotąd niemal kosmiczny. Następnego dnia ofensywa miała zostać podjęta również przez sąsiadujący od zachodu. 262. REGIMENT I teraz tak walczyłem ze sobą, ale jednak chyba dzisiaj to przeczytam, ponieważ jakbym miał zostawić Wam na jutro, to wyjdzie tego dwie, trzy minutki, a tutaj nagramy dłużej, będzie taki soczystszy artykuł na dzisiaj. No to lećmy dalej. Pierwsze trzy dni ofensywy sprawiały wrażenie, jakby dzieci Nurgla, zupełnie zaskoczone imperialną ofensywą, ugrzęzły we własnym syfie i smrodzie, Ugrupowania 30. Korpusu nie natrafiały na większy opór, a rzucane do niby kontrataków oddziały nieprzyjaciela były relatywnie małe i bardzo słabo zgrane, więc i one szybko kończyły niemal dosłownie ponabijane na krigańskie lufy i bagnety. Czwartego dnia operacji, relatywnie radosne wgniatanie heretyków w rozmiękłą i śmierdzącą glebę, czyli tam, gdzie ich miejsce, definitywnie się skończyło. Bandy Marines Plagi w końcu dotarły na front i dołączyły do bitwy z całą potęgą, jaką dysponowały. Chociaż opóźnienie upadłych astartes można by zrzucić na fakt, że przestawianie przeżartego korozją prancerza, wspomaganego oplatającego, a jednokrotnie zespolonego z gnijącym, zżeranym przez czerwie ciałem, jest całkiem sporym wyzwaniem i nigdy nie idzie szybko, to przyczyna była raczej zgoła inna. Obecni wśród maryns plagi znajdowali się czarnoksiężnicy oraz podobni im wykolejeńcy, którzy z wielkim zacięciem obdarzali wszystko, na co trafili. Błogosławieństwami nurga, tworząc hordy mutantów, i wypuścili te straszne istoty przeciwko nacierającym kriganom. Spowijającym pole bitwy toksycznym smogu szwendały się trawione straszliwymi chorobami potworności, opoznaczonej wrzodami i ropiejącymi ranami skórze, ociekającej kwasowym śluzem, trafione bólem i szaleństwem rzucały się na wszystko, co znalazło się w zasięgu ich wzroku, nie dbając o swoje bezpieczeństwo, a nawet zdawały się robić wszystko w swojej mocy, byle tylko wpaść. Wzbawcze objęcia śmierci. Od nacierającego 269 regimentu spływały również niepokojące raporty o coraz liczniejszych grupach, odzianych w łachmany postaci, wałęsających się bez celu we mgle. Trzymani zresztą, jak reszta imperium, w głębokiej nieświadomości istnienia chaosu, gwardziści nie wiedzieli, że były to zombie plagi. Mroczne moce podniosły z martwych poległych we wcześniejszych walkach żołnierzy, obu stron których ciała ostały się w jako takiej całości. Niegdysiejsi przeciwnicy snuli się bezmyślnie, a jednoczył ich nieustający głód ludzkiego mięsa i pragnienie ciepłej krwi. Kiedy upiorne stworzenia zwęszyły nadciągających gwardzistów, rzucały się w ich kierunku, by rozedrzeć ich rękami i gnijącymi zębami. W obliczu zdyscyplinowanych sal w Krigan pierwsze grupy zombie oczywiście zamieniały się w wyjątkowo śmierdzące i odrażające konfetti, jednak problem tkwił w tym, że odgłosy walki przyciągały uwagę innych zombie, więc pojedyncze potworności czy nawet ich grupki szybko zamieniały się w istną falę zębów, połamanych paznokci i gnijącego mięsa. Bezmyślnie napierające naprzód zombie padały dosłownie setkami, ale nie spowalniało to ich marszu, nawet w najmniejszym stopniu. Liczba zabitych w czasie wcześniejszych walk stworzyła sługą nurgla rezerwuar materiału tak potężny, że miejsce każdego powalonego zombie momentalnie zajmował kolejny. Dlaczego powalonego, a nie zabitego? Zombie, tak długo jak tylko z grubsza zachował się w jednym kawałku, nadal mógł się podnieść i kontynuować swój upiorny marsz. Wielka dziura w klatce piersiowej czy urwane łapska nie robiły na nim najmniejszego wrażenia. Te zombie, które straciły nogi czy nawet wszystko od ramion w dół, na samych rękach czołgały się, byle tylko dopaść tego pysznego, słodkiego mięsa i krwi. Aby ostatecznie mieć pewność, że zombie grzecznie pozostanie martwy i będzie gnić w ziemi, tak jak Bóg Imperator przekazał, trzeba było przerobić go na mielone, względnie roznieść jakimś wybuchem na powierzchni kilku, a najlepiej kilkudziesięciu metrów kwadratowych. Do walki z tak odrażającym zarówno w kwestii środków, jak i rezultatu Czarnoksięstwem na pomoc 269 regimentowi przybył Thor Malkin. Były prokurator generalny, konklawę Skarus oraz niegdysiejszy mistrz i mentor samego Hektora Rexa. Stary inkwizytor stanowił nieocenione wsparcie, bowiem posiadał całe dekady doświadczenia w walce z demonami i wszelkiej maści innym paskudstwem w służbie na służbie chaosu. Jego cel był prosty. Zwalczenie czegokolwiek lub kogokolwiek będącego przyczyną tworzenia zombie plagi, po półtorej dekady oblężenia wrak z zapasy materiału były niemal niewyczerpane, zaś wojny, w której zabici zasilają szeregi nieprzyjaciela, nie dało się wygrać. Niedługo po 269, również 262 oraz 263 regiment oblężniczy zaczęły donosić o poległych, powstających z martwych. Byłażące z podziemi monstra łapały brnących naprzód gwardzistów za nogi, by potem wgryzać się w ciała powalonych. Nawet jeżeli udało się takie paskudztwo ubić, to pechowy gwardzista i tak był w zasadzie skazany na śmierć, bo wraz z ugryzieniem otrzymywał cały koktajl trupiego jadu i podkręconych błogosławieństwami pana zarazy bakcyli. Po ośmiu dniach marszu naprzód ofensywa 34. Korpusu Liniowego ostatecznie ugrzęzła w śmierdzącym bagnie. Jego regimenty walczyły w zielonkawej mgle już nie o możliwość dalszego uderzenia, a o to, żeby nie zostać zalanym przez nieustannie napierające zombie. Tam, gdzie nie zjawiły się żywe trupy, obecni byli zwyczajni heretycy w postaci kultystów i maryń plagi, którzy bez większego problemu mogli dać gwardzistom solidny opór. Po raz kolejny. Wraksjański front uczynił zadość swojej tradycji i cała operacja pogrążyła się w głębokim impasie. W próbie jego przełamania inkwizytorzy dołączeni do dowództwa regimentów zezwolili na użycie przeciwsługom nurgla broni chemicznej, ale jedynym co udało im się osiągnąć było skażenie sektorów 59-45 i 60-45 w stopniu, który miał uczynić je niezdatnymi do zamieszkania przez setki lat. I tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek. Wraks, tam sałatka w tle dumnie wygląda tak to moja sałatka, właściwie też końcówka sałatki bo całą po prostu pożarłem. Eee, cóż, słyszymy się pewnie jutro. Eee, nie ma to, że boli, że jakieś święta czy coś, czy jakieś inne sytuacje losowe, życiowe, trzeba nagrywać. Dzięki Wam bardzo za wsparcie. Trzymajcie się. Do następnego razu, cześć. Wejdź na Patreon i wesprzyj projekt.